Od dzisiaj wraz z Jacobem organizujemy konkurs na Glocka Fade'a, także przed obejrzeniem odcinka możesz zajrzeć sobie do drugiego linku w opisie, a tam masz wszystkie szczegóły. Wykonaj wszystkie kroki i miej wielokrotną szansę na zdobycie tego skina. Serdecznie zapraszam. Hej, cześć, siemanko guys, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik.
Nobody cares!
No ale kurde, muszę się przedstawić.
Nobody cares!
No ale...
Nobody cares!
Dobra. Pod ostatnim odcinkiem mieliście też giveaway, także wyniki umieszczam wam w tym momencie na Facebooku, także możecie wejść, zalajkować fanpage, bo tam macie wszystkie wyniki wszystkich giveaway. Dzisiaj jeden z was może wygrać nóż, który właśnie w tym momencie wyświetla się na ekranie. Wystarczy skomentować, zalajkować i subskrybować ten kanał. Także 2000 lajków pod tym filmem i wrzucamy kolejny odcinek na mój kanał i jedziemy z tym koksem. Ale i tak każdy wie, że
Nobody cares!
dzisiaj mam dla was 5 sekretów mapy Train, także myślę, że któryś z sekretów na pewno was zaskoczy, a umówmy się, że jeśli nie znaliście chociaż jednej rzeczy z tego filmu, to zostawicie łapkę w górę i komentarz pod tym filmem. Ja na wszystkie komentarze staram się wam odpisywać.
Nobody cares!
No ale nieważne, to czy zostawicie czy nie, to już wasza wola. Lecimy z tematem. Pierwszy sekret na dziś jest to fajny smoke, który to z konektora, CT konektora potrafi zasmokować schody na bombsite B. Jest on rzucany naprawdę przez fajną szybę i fajną lukę w tej szybie, także możecie sobie sami zobaczyć na filmie, jak ten smoke wygląda. Pozwala on zawodnikom na B przejąć kontrolę nad mapą i nad górą bombsite'u, czyli nad tak zwanym zamkiem. Wtedy możemy bez problemu spuszować naszych przeciwników i nie obawiać się o to, że spuszują nam przez tego smoke'a. Tak oto ten smoke wygląda rzucony przez antyterrorystę z jednej, z drugiej i z trzeciej pozycji.
These thirsty bitches didn't come here with me. Move along, girl, there's nothing to see. And what a blessing every second is. Missed calls and messages. I miss the nights when you would call.
Drugim sekretem na dziś jest to boost na odnodze, który pozwala nam pikować przez smoka, jeżeli przeciwnicy takiego oto rzucają. Często zdarza się tak, że na mapie The Train przeciwnicy odsmokują sobie prawą stronę odnogi i nie będą spodziewać nas się na skrzynce przy samej odnodze. A jak sami widzicie na filmie, można się bez problemu na nią zboostować, co naprawdę przyda się, myślę, w wielu grach turniejowych i my sami będziemy w swojej drużynie to stosować, ponieważ jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny boost. Trzeci już sekret, a zarazem trik na mapie The Train jest to skan na bombsite A z BS-a. Możemy skanować oto zawodników przeskakujących czy przechodzących na zamku i naprawdę często się to udaje, ponieważ nawet profesjonalni gracze na profesjonalnej scenie zdarzało się, że zabijali z tego skana. Sam przykład zobaczcie na końcu, a teraz sami zobaczcie, jak należy skanować, aby trafić swoich przeciwników.
My bitches, my bitches. My bitches, my bitches. When I'm out here on the road, it's just me and my bitches. Shit is all I know, just me and my bitches. Girl, trust me, this is How it's gotta be. When I close my eyes, you're the one that I see. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun
Kolejny, czwarty już sekret w dzisiejszym odcinku to oczywiście boost na drabinie. Jest on bardzo przydatny, jeżeli przeciwnicy smokują nam często tą pozycję i ciężko nam jest cokolwiek zobaczyć. Kiedy rzucą nam smoka, przeciwnicy będziemy mogli bez problemu zboostować się na skrzynkę i wyciągnąć zawodnika, który znajduje się na bombsite. Jest to naprawdę bardzo, bardzo łatwy, a zarazem bardzo efektywny boost, co pozwala nam na wyjęcie entry fraga bądź jednego, bądź dwóch nawet na BS-ie, ponieważ przeciwnicy nie za bardzo zdają sobie sprawę, skąd nadchodzą strzały. I ostatni już na dzisiaj sekret, czyli skan Guardiana. Jest to skan, który często wykonuje Guardian podczas oficjalnych meczy. Często mu to wychodzi i sami możecie zobaczyć, jak należy to zrobić. Aby to zrobić, należy ustawić się w tym rogu, który jest pokazany na filmie, oraz wycelować w górę czerwonej łaty. Jest to naprawdę bardzo fajny skan i możemy często wyciągnąć entry fraga na mapie The Train. Jeżeli chodzi o to, to naprawdę często i fajnie to działa. Serdecznie polecam. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i że zostawicie pod nim łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Pamiętajcie, że na komentarze staram się Wam odpisywać i będziemy wchodzić sobie w interakcję w tych komentarzach, ponieważ naprawdę lubię to robić, jak sami widzicie pod filmami. Oczywiście kto zasubskrybuje i o tym napisze, dostanie ode mnie serduszko. Także czekam na pierwsze serduszko od Was. Trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka, 2000 łapek, peace!